Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na schab w marynacie ketchupowej. Idealna propozycja na obiad. Oczywiście jak zawsze zapraszam Was do subskrybowania kanału, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na początek przygotowałam kilogram schabu, 3 średniej wielkości cebule oraz 2 ząbki czosnku. Wszystko razem przełożyłam do miski. Schab kroimy na średniej grubości plastry. Następnie w osobnej misce przygotujemy marynatę. Do marynaty potrzebujemy szklankę keczupu, może być łagodny, może być pikantny, 3/4 szklanki wody, sól oraz pieprz do smaku, 1 łyżkę musztardy, 4 łyżki oleju, 3 kulki ziela angielskiego, 1 łyżeczkę majeranku, 1 łyżeczkę słodkiej papryki i pół łyżeczki wędzonej papryki. Wszystko razem mieszamy, a następnie tak przygotowaną marynatą zalewamy nasz schab i dokładnie mieszamy, tak aby mięso było pokryte marynatą z każdej strony. Po wymieszaniu schab odstawiamy na minimum godzinę do lodówki, najlepiej zrobić to na całą noc. Przykrywamy i odstawiamy do lodówki. Żeby było szybciej, taniej i smaczniej, przygotowałam to danie w urządzeniu wielofunkcyjnym z opcją gotowania pod ciśnieniem. Wszystko razem przekładamy do garnka, a następnie będziemy uruchamiać opcję gotowania pod ciśnieniem. Oczywiście, jeżeli nie macie takiego urządzenia, to możecie to danie przygotować w piekarniku, natomiast przygotowywanie w tym urządzeniu powoduje, że danie przygotujemy szybciej, ustawiamy gotowanie pod ciśnieniem. Czas przygotowania tego dania to 15 minut. Jeżeli będziecie chcieli to przygotować w piekarniku, to tak godzina 20 w piekarniku będzie musiało się piec, więc jak widzicie, tutaj będzie dużo szybciej, będzie taniej, bo pobiera dużo mniej energii elektrycznej to urządzenie niż piekarnik. Dodatkowo danie jest bardziej soczyste, co w przypadku schabu jest bardzo ważne, bo samo mięso w sobie jest dość suche. A dodatkowo na stronie Moc Soków na hasło kulinarne przygody 10 otrzymacie 10% rabatu na to urządzenie. Pod filmem dodałam Wam link do sklepu, tam znajdziecie więcej informacji na temat tego urządzenia. Zachęcam serdecznie, dania wychodzą naprawdę przepyszne i w bardzo krótkim czasie. Po 15 minutach zostawiłam jeszcze mięso w wyłączonym garnku na 10 minut i dopiero uwolniłam ciśnienie. I zobaczcie, schabik mięciutki, gotowy do podania. Podajemy z ulubionymi dodatkami i gotowe. Smacznego! Zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych moich materiałów. Pozdrawiam!